Zadanie cztery, czternaście cztery. No tutaj te rysunki są dosyć niewielkie. One musiały być na tyle małe, żeby mogła zmieścić je na tablicy. Natomiast pamiętaj o tym, że w arkuszach maturalnych, jak również na mojej stronie ilona bednarska kropka p l, w miejscu, gdzie są pytania do tego arkusza, to możesz znaleźć to samo, tylko że w większym wydaniu, czyli będzie to bardziej czytelne. Przeczytajmy teraz treść zadania. Funkcje kwadratowe g oraz h są określone za pomocą funkcji f. Zobacz na stronie trzynastej, na stronie trzynastej w arkuszu maturalnym. Następująco, g od x jest równe, ja tutaj zapiszę, że g od x jest równe f od x plus trzy. I teraz ten zapis, czyli f od x plus trzy, oznacza, że funkcję f, czyli tę funkcję, która znajduje się tutaj, przesunięto o trzy jednostki w lewo. To, że funkcja została przesunięta o trzy jednostki w lewo, to znaczy, że każdy punkt, który wchodzi w skład wykresu tej funkcji, też został przesunięty o trzy jednostki w lewo. I teraz przeanalizujemy kilka punktów. Na pewno przeanalizujemy wierzchołek. I teraz tutaj wierzchołek ma współrzędne jeden i dziewięć, no to przesuniemy o trzy jednostki w lewo. O trzy jednostki w lewo, czyli tu będzie raz, dwa i trzy, czyli w tym miejscu będzie wierzchołek funkcji g od x. To samo tutaj zrobimy teraz z miejscami zerowymi. Miejscem zerowym funkcji f od x jest punkt o współrzędnych cztery i zero, czyli tutaj też przesuwamy o trzy jednostki w lewo. Raz, dwa, trzy, czyli miejscem zerowym funkcji g od x będzie już w tym przypadku ten punkt o współrzędnych jeden i zero. No i teraz jeżeli chodzi o miejsce zerowe funkcji, tutaj sobie zapiszmy xg, może inaczej zrobimy x jeden g, w zasadzie, w zasadzie x dwa g, dlatego że to drugie miejsce, to miejsce zerowe będzie pierwsze. I to miejsce zerowe funkcji f od x też przesuniemy o trzy jednostki w lewo. Raz, dwa, trzy, czyli x tutaj musi być równy minus pięć, czyli x dwa, czyli drugie, no nie, nie dwa, tu powiedzieliśmy sobie, że to musi być jeden, że miejsce pierwsze zerowe funkcji, czy pierwsze miejsce zerowe funkcji g od x to będzie właśnie punkt o współrzędnych minus pięć i zero. Czyli popatrzmy, że my dokładnie taką samą sytuację mamy tutaj w podpunkcie A, czyli na rysunku A. W żadnym innym miejscu taka sytuacja nam się nie pojawia. To znaczy, że tutaj będzie A, w tym pierwszym zdaniu musimy mieć A.
Znaczy dobra, w zasadzie tego pierwszego zdania to jeszcze sobie nie przeczytaliśmy. Dokończmy zdanie. Na rysunkach A do F przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych X Y fragmenty wykresów różnych funkcji, w tym fragmentu wykresu funkcji G oraz fragment funkcji, wykresu funkcji H. Uzupełnij tabelę każdej z funkcji G oraz H, przyporządkuj fragment jej wykresu. Wpisz w każdą pustą komórkę tabeli właściwą odpowiedź wybraną, wybraną spośród oznaczonych literami od A do F. Fragment funkcji wykresu funkcji y równa się g od x przedstawiono na rysunku, no właśnie, przedstawiono na rysunku A, co wynika właśnie z tego, co tutaj sobie przed chwilą powiedzieliśmy. No i drugie zdanie, fragment wykresu funkcji g od h od x, czy y równa się h od x przedstawiono na rysunku. Przy czym, jeżeli chodzi o h od x, to my tutaj wiemy, że h od x to jest dokładnie to samo, co f od minus x. I teraz jeżeli chodzi o taki zapis, to ten zapis, który mamy tutaj w tym miejscu, oznacza, że my musimy dokonać odbicia lustrzanego względem osi pionowej. I teraz ja pokażę, w jaki sposób takie odbicie lustrzane można byłoby tutaj zrobić względem osi, względem osi Y. I teraz popatrzmy. Odbicie lustrzane względem pionowej osi to będzie polegało na tym, że na pewno wierzchołek musi znajdować się, wierzchołek funkcji h musi znajdować się tutaj w tym miejscu, czyli popatrzmy, że my przesunęliśmy w tego typu przypadku wierzchołek oraz dwie jednostki w lewo, to znaczy, że miejsce zerowe też musimy, miejsca, oba miejsca zerowe też musimy przesunąć o dwie jednostki w lewo. I taką sytuację mamy tutaj w podpunkcie E. I możemy sobie tutaj ten podpunkt E zapisać jako odpowiedź.